Pakujesz się?
Tato, co się dzieje? Eliza powiedziała, że się wyprowadza.
Błagam, zostań, ja ci wszystko wytłumaczę.
Ale co ty mi chcesz tłumaczyć? Na zdjęciach już wszystko było.
O co tu chodzi?
Pytaj ojca, Ola.
Przepraszam, tak bardzo cię przepraszam.
Mam gdzieś twoje przeprosiny. Rozumiesz? Mam gdzieś.
Błagam, zostań, ja cię kocham.
Kochasz? Guzik, prawda? Gdybyś mnie kochał, to nie uprawiałbyś seksu z moją siostrą.
Co, tato, ty i Marika?
To był jeden, jedyny cholerny raz.
Powiedz mi, zamierzałeś mi kiedykolwiek o tym powiedzieć, czy już zawsze chciałeś mnie okłamywać?
Proszę.
Nie odzywaj się do mnie. Wybacz, Ola, że jesteś świadkiem tej sytuacji.
Proszę, zostań.
To koniec!
Będzie okej, tato.
Bez Elizy nic nie będzie okej.
A co, ty wychodzisz?
Muszę coś załatwić.
Andrzej jest wściekły na Marikę.
Właśnie próbowałem się do ciebie dodzwonić.
Nie teraz, Andrzej.
Ty wiesz, co zrobiłaś swojej siostrze?
Ola!
Zniszczyłaś ją. I po co? Co ci to dało? Przecież masz pieniądze. Co myślisz, że jesteś cwana i coś jeszcze ugrasz? Czy jesteś bez serca, bez litości?
Daj mi spokój.
To po co tu przyszłaś? Elizy już nie ma, odeszła ode mnie i to wszystko jest twoja wina. Twoja.
Ola! Czemu wysłałaś te zdjęcia Elizie? Nie taki był plan, to nie miało się odbyć kosztem mojej siostry. Ona nie miała się nigdy o tym dowiedzieć.
Idziemy.
Eliza nie chce mnie teraz znać.
Zamknij się.
Aha, czyli chcesz dalej udawać, że to nie był twój pomysł? Żebym podrzuciła pigułkę gwałtu twojemu tacie i żebym zapozowała, jakbyśmy uprawiali seks? I to nie ty zrobiłaś zdjęcia i nie ty go szantażowałaś?
To prawda?
Nie, tato, znasz Marikę, upiła się albo naćpała.
Ja nie kłamię, to był wszystko jej pomysł.
To znaczy, że podałaś mi pigułkę gwałtu i ja nie zdradziłem Elizy?
Nie, ja tylko zapozowałam.
I ty to wszystko ustawiłaś?
Chciałaś wyłudzić kasę od ojca? To masz, weź wszystko, udław się.
Ty myślisz, że mi chodzi o pieniądze?
Tak mi mówiłaś.
Ja mam gdzieś pieniądze. Eliza zabrała mi ciebie i w kółko powtarzasz, że to miłość twojego życia. A ja? A mama? To przez nią rozstałeś się z mamą, to przez nią wyjechałam na drugi koniec Europy.
To nie tak. Elizę poznałem wtedy, kiedy mama mieszkała już we Włoszech ze swoim facetem. Byliśmy w, w separacji.
Ale jak to? Przecież mama mówiła...
Mama różne rzeczy mówi.
Aha, czyli tobie od początku chodziło wyłącznie o to, żeby rozwalić małżeństwo mojej siostry. Od początku planowałaś jej pokazać te zdjęcia. Wykorzystałaś mnie!
Uspokójcie się, uspokójcie, przestańcie.
Nienawidzę cię!
Tato, ja przepraszam, ja naprawdę myślałam, że to przez Elizę rozstałeś się z mamą.
Jak ty mogłaś to wszystko wymyśleć?
Ja się przepraszam, ja myślałam, że zejdziesz się jeszcze z mamą, że wszystko będzie jak dawniej, że znowu będę dla ciebie ważna.